Pragnę pieśnią śpiewać dziś memu Zbawcu, Jezusowi. Tak bardzo wdzięczny jestem Mu za to, co On dla mnie zrobił. Dzięki Ci, że nazwałeś mnie swym. Razem z Tobą pragnę żyć. W ramionach Twych.
Prosimy o chwilę wyciszenia. Poprosimy pastora Janusza Żulińskiego z Hamilton o podzielenie się refleksją. To nie jest kazanie, to jest ze Słowa Bożego na temat chrztu wodnego. Bardzo prosimy.
W liście świętego Pawła do Rzymian, 6 rozdział, są takie piękne słowa, które mówią: czyż nie wiecie, że my wszyscy ochrzczeni w Chrystusa Jezusa, w śmierć Jego zostaliśmy ochrzczeni? Pogrzebani tedy jesteśmy wraz z Nim przez chrzest w śmierć, abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak i my nowe życie prowadzili. Bo jeśli wrośliśmy w podobieństwo Jego śmierci, wrośniemy również w podobieństwo Jego zmartwychwstania, wiedząc, że nasz stary człowiek wespół z Nim ukrzyżowany, aby grzeszne ciało zostało unicestwione, byśmy już nadal nie służyli grzechowi. Kto bowiem umarł, uwolniony jest od grzechu. Jeśli tedy umarliśmy z Chrystusem, wierzymy też, że z Nim żyć będziemy, wiedząc, że zmartwychwzbudzony Chrystus już nie umiera, śmierć nad Nim już nie panuje. Umarłszy bowiem dla grzechu raz na zawsze, umarł, a żyje dla Boga. Podobnie i wy uważajcie siebie za umarłych dla grzechu, a za żyjących dla Boga w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Niechże więc nie panuje grzech w śmiertelnym ciele waszym, abyśmy nie byli posłuszni pożądliwością Jego. Moi kochani bracia i siostry, to jest piękny, wspaniały czas, ten moment, kiedy nasi bracia i siostra podjęli taką wspaniałą decyzję pójścia do samego końca za Panem Jezusem. I chrzest to nie jest tylko i wyłącznie pokropienie, ale to jest identyfikacja się z naszym Panem i Zbawicielem, z Jezusem Chrystusem. Ten moment samego chrztu to jest moment, kiedy identyfikujemy się z Jego śmiercią i identyfikujemy się z Jego zmartwychwstaniem. Moment zanurzenia to jest moment, tak jakbyśmy się identyfikowali z Jezusem Chrystusem, który został pochowany. A moment Powstania z wody jest tym momentem, w którym identyfikujemy się z Jezusem Chrystusem, który jest zmartwychwstały. Więc przyjmujemy nową naturę Jezusa Chrystusa, przyjmujemy Jego zbawienie, Jego szczęście, Jego miłość. I tutaj z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie pogratulować tej najważniejszej decyzji w życiu, pójścia za Jezusem Chrystusem. Niech Was Bóg obficie błogosławi.
Przepraszam, to odważny pierwszy. Siostro Tereso, czy wierzysz w Boga Ojca, w Jego Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus Chrystus zmarł na Golgocie za twoje grzechy i cię je wybaczył?
Wierzę.
Na podstawie wiary twojej chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Postanowiłem iść za Jezusem, postanowiłem iść za Jezusem, postanowiłem iść za Jezusem, nie wrócę już, nie wrócę już.
Bracie Longin, czy wierzysz w Boga Ojca, Jego Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus Chrystus zmarł na Golgocie za twoje grzechy i cię je wybaczył?
Tak, wierzę.
Na podstawie wiary twojej chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Nie wrócę już, nie wrócę już.
Bracie Marku, czy wierzysz w Boga Ojca, w Jego Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego?
Tak, wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus Chrystus zmarł na Golgocie za twoje grzechy i ci je wybaczył?
Tak, wierzę.
Na podstawie wiary twojej chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen. Nie samotny, tą drogą idę, już nie samotny, tą drogą idę, już nie samotny, tą drogą idę, nie wrócę już, nie wrócę już.
Bracie Jakubie, czy wierzysz w Boga Ojca, w Jego Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Jezus Chrystus zmarł na Golgocie za twoje grzechy i cię je wybaczył?
Wierzę.
Na podstawie wiary twojej chrzczę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen. Alleluja, alleluja, O Alleluja, o Alleluja, o Alleluja, o Alleluja. Nie wrócę już, nie wrócę już. Postanowiłem
Dzięki Ci, że nazwałeś mnie swym. Razem z Tobą pragnę żyć. W ramionach Twych.
Panie Boże, dziękujemy Tobie, że dzisiaj mogliśmy być świadkami ślubowania Tobie, Panie Jezu, przez naszych braci i siostry. Błogosław ich życie, Panie Jezu, tak jak oni się oddali Tobie i zaufali Tobie, tak też niech Twoje błogosławieństwo spoczywa na ich życiu i na naszym życiu. Błogosław nas wszystkich. Dziękujemy Tobie za ten czas. Amen.
Pragnę pieśń tą śpiewać dziś.
Więc teraz będziemy słuchać świadectw. Może rozpoczniemy od brata, brat Longin i jego żona Teresa. Poprosimy was. Oni dzisiaj mają rocznicę swoją, 33 lata, tak jak mówiłem, pożycia małżeńskiego i prosili o modlitwę. Także zanim będziecie mówić świadectwo, pomodlimy się o nich, żeby następne, może nie, czyli ile jeszcze tak dodać wam. <laughs> Bóg dodaje, ale możemy prosić o długie lata, nie? Więc będziemy prosić Pana, aby ich dalej błogosławił, aby ich cała rodzina poznała Pana, ale przede wszystkim, żeby byli dalej z Panem. To jest najważniejsze. Powstańmy o tą. <clears throat> Panie Boże nasz, tak jak słyszeliśmy, Boże kochany, prośbę naszego brata i jego żony, abyśmy dzisiaj o nich się pomodlili, dlatego łączymy się razem z nimi w tej modlitwie, aby oni mogli odnowić przed Tobą już w tym nowym wymiarze relacji z Tobą i nawzajem, Panie, aby mogli, Panie Jezu, uczyć się jeszcze tak wiele z Twojego słowa, aby ich małżeństwo było jeszcze bardziej, bardziej ubłogosławione, tak jak od tego momentu, kiedy Ciebie poznali. Dlatego też nasza modlitwa jest o to, abyś ich błogosławił, ich pożycie małżeńskie, ich relację małżeńską, jak też i całą ich rodzinę, Panie Jezu. Niech Twoje błogosławieństwo, Panie, spocznie na nich. Niech to odnowienie, Panie Jezu, poprzez tą modlitwę, Panie, będzie realne w ich życiu, żeby oni zapamiętali, że dzisiaj zawarli przymierze z Tobą i odnowili swoje przymierze, jakie kiedyś sobie ślubowali, miłość i wierność małżeńską, Panie. Niech dotrzymają tego słowa, Panie, które kiedyś mówili w obecności świadków, w obecności Tobie, Panie, kiedy pragnęli być szczęśliwi, niechaj to się spełni, aby dalej żyli, Boże kochany, razem w tym małżeństwie, byli świadectwem dla innych, żeby ich cała rodzina poznała Ciebie. Błogosław, błogosław Twój Duch Święty jest nad nimi, ich prowadzi. Amen. Pan z wami. Dobrze, poprosimy o podzielenie się świadectwem.
Bracia i siostry, chwała Bogu. Moje świadectwo będzie bardzo krótkie. Ja nie lubię mówić, jak to mówią, po próżnicy. Chciałbym potraktować dzisiejszy dzień, najszczęśliwszy dzień, jaki miałem w swoim życiu, jaki pamiętam. Przepiękny dzień. Ja nie mogłem się doczekać tego tygodnia, ten ostatni tydzień to było coś, co nie dawało mi spać. Razem z żoną po prostu cały czas o tym mówiliśmy, cały czas o tym myśleliśmy. W końcu przyszedł. Ja tylko chciałem podziękować całemu zborowi przede wszystkim, całemu zborowi za to, że przyjął nas w ubiegłym roku w październiku, że okazał nam wiele serca, że uratował naszą rodzinę. Dziękuję zborowi również za to, że poparł nas i poparł mnie i modlił się o moje zdrowie, kiedy miałem bardzo brzydki wypadek na wiosnę tego roku. Dzięki Panu Jezusowi, dzięki Bogu, ja żyję. Miałem nie żyć, miałem mieć odjętą rękę, miałem mieć amputowane, miałem mieć gangrenę, miałem nie ruszać ani jednym palcem. Jestem zdrowy. Prawie. Jestem zdrowy. Dzięki Bogu i dzięki wam, bracia i siostry, że modliliście się za mnie. Modliliście się za naszą rodzinę, za mnie i za moją żonę, którą nadal kocham.
Chciałam powiedzieć, że od ostatniego roku spotkaliśmy Boga w naszym życiu. Przedtem to było bardzo płytkie i praktycznie szukaliśmy okazji, żeby nie spotkać się z Bogiem. Wydarzyło się wiele rzeczy, które po prostu, z których nie jesteśmy dumni i dzisiejszy dzień pozwolił nam zapomnieć i jest to dzień, kiedy odbudowujemy nasze wspólne życie i chciałam podziękować Bogu, chciałam podziękować wszystkim, którzy tutaj są, którzy nam pomogli i dziękujemy za opiekę, dziękujemy za Boże błogosławieństwo i myślę, że ta nowa droga to będzie najlepsza droga i dziękujemy za to, że Pan Bóg podał nam rękę i dziękujemy za to, że jesteśmy błogosławieni. Chwała Tobie, Panie.
Niech Bóg was błogosławi. Żyjcie w miłości i przekazujcie tą miłość dalej. Brat Longin jest przyjacielem pastora z Calgary, Eligiusza Derkowskiego. Oni się znają jeszcze z Polski. I pamiętam, że kiedy pastor Eligiusz był u nas w Toronto i się spotkali i mówił o swoim świadectwie, i wiem też, że to ich bardzo poruszyło, że widzieli tą przemianę w jego życiu i zapragnęli. Zobaczcie, czyjeś świadectwo inspiruje do tego, żeby i nasze życie się zmieniło. Pamiętam też dzień, kiedy po raz pierwszy przyszli do naszego kościoła, jak mieliśmy rozmowę po nabożeństwie i jeszcze wtedy, tak jak mówili, byli na drodze poszukiwania. Dzisiaj już tą drogę znaleźli, także cieszymy się bardzo. Jesteście w Bożej rodzinie i jeszcze raz mówię, życzymy wam, abyście wzrastali w tej miłości, którą pokochaliście Pana i żebyście tą miłość dalej przekazywali. Niech Bóg was błogosławi. Wiem też, że pastor Eligiusz bardzo często, kiedy dzwonił, zawsze pytał, a jak tam mój przyjaciel Eligiusz i jego żona? Ja mówię, mają się dobrze, coraz lepiej. Na pewno też się cieszą z waszej decyzji, że się zawarli przymierze z Panem. Niech Bóg was błogosławi.